jeden z dziesięciu to jeden z najpopularniejszych polskich teleturniejów, a ja w dzisiejszym filmie przeniosłem go do Minecrafta i przy okazji sprawdziłem wiedzę moich widzów o naszej ulubionej kwadratowej grze. Jeśli materiał, który przygotowałem, Wam się spodoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Dla Was są to dwa kliknięcia, które zajmują Wam parę sekund, a mi stworzenie tego odcinka zajęło około pięćdziesiąt godzin pracy. Także gdybyście te rzeczy zrobili, byłbym Wam naprawdę bardzo wdzięczny. A ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Ale zanim przejdziemy do pytań, poznajmy dzisiejszych uczestników. Numer jeden Patryk, Tomi, P P O,
Siema.
Cześć.
Igor, Sado,
Siema, siema, siema.
Mystic, Opac,
Witam.
Witam.
Warn, Jojc i Ginder.
Dzień dobry.
Siema.
Teraz, jak już wiecie, kto wystąpi w dzisiejszym odcinku, możemy zaczynać. Na początek widzowie będą musieli przejść przez etap pierwszy. Polega on na tym, że każdy z uczestników otrzymuje dwa pytania. Żeby przedostać się dalej, każdy musi odpowiedzieć na co najmniej jedno pytanie dobrze. Jeśli odpowie poprawnie na dwa, no to przechodzi. Jeśli na jedno, to przechodzi, ale w następnej rundzie ma jedno życie mniej, a jeśli odpowie na dwa źle, to odpada z odcinka. Patryk, pytanie pierwsze. Ile jajek można mieć maksymalnie w jednym slocie?
No, słucham. szesnaście.
Dobrze. Tomis. W której wersji został dodany Warden?
jeden dziewiętnaście.
Dobrze. P P O. Czy aksolotle były z nami w wersji jeden siedemnaście?
Nie.
No niestety w jeden siedemnaście już były aksolotle. Igor, pytanie do ciebie. Czy w Minecrafcie istnieją zamiecie śnież-, śnieżne?
Tak.
No nie, istnieje śnieg, ale nie zamiecie. To było takie podchwytliwe pytanie. Teraz Sado. Za ile patyków możesz kupić emeralda u Fletchera przy najwyższej możliwej okazji?
Yy, trzydzieści dwa.
Źle, ponieważ jeśli podwyższy on swoje ceny, może mieć nawet za sześćdziesiąt cztery. Teraz Mystic. Czy kozy, jak uderzą w blok, coś wyrzucają?
Tak, róg.
Dobrze. Czy róg możemy znaleźć gdzieś w skrzynkach?
Y, tak, można go znaleźć w pillagerowym, pillagerowym outpoście chyba.
Dobrze, tak jest. Czy Technoblade był widoczny na ekranie w, w launcherze Minecrafta?
Był.
Y, Minecraft jeden czternaście. Była to aktualizacja wiosek i znacznie je ulepszyła, ale c-, co jeszcze zmieniła?
Dodała pillagerów.
Czy komuś kiedykolwiek udało się znaleźć seed z ekranu głównego Minecrafta?
E, tak.
Dokładnie, jakaś grupa osób znalazła ten seed. Patryk, pytanie do ciebie.
Słucham.
Owca może mieć różne kolory wełny.
Może.
Dobrze, jak nazwiemy ją? Znacznikiem drzew. Jaki znacznik m- możemy dać mobowi, żeby był odwrócony?
Dinnerbone.
Pepo, teraz pytanie do ciebie. Czy rekord y, levela Polski należy do youtubera, który ma mniej niż tysiąc subów?
Nie.
Czy Creeper powstał przez błąd, czy naturalnie ktoś go wymyślił?
Naturalnie.
Y, Niestety nie. Creeper powstał przez błąd, yy, ponieważ na początku miała być świnia, ale coś się zepsuło z teksturą i powstał Creeper. Czy w niektórych teksturach mobów są ukryte jakieś znaki?
Są.
Jednym z najpopularniejszych polskich S M P, jakie to było?
Anarchia?
Zło- za ile sztabek złota u kapłana możesz kupić emeralda?
No jedno.
Czy u villagerów da się kupić diamentowe zbroje?
Da się.
I ojc, pytanie do ciebie. Czy w Minecrafcie da się przy użyciu komend zrobić koło? Kto jest twórcą Minecrafta?
Może.
Tak oto etap pierwszy się zakończył i zostało nam już tylko ośmiu zawodników, ponieważ dwóch nie dało rady przejść go i odpadło. Jednak jak będzie wyglądał drugi etap? Już tłumaczę. Otóż uczestnik otrzyma pytanie. Jeśli odpowie na nie poprawnie, to wyznacza osobę, do której będzie kolejne pytanie. Jeśli osoba wybrana przez niego odpowie dobrze, to ona wyznacza kolejną osobę, a jeśli źle, to traci swoje życie, a osoba, która ją wybrała, wybiera następną. Co ważne, życia nie regenerują się po poprawnej odpowiedzi, więc może być to lekkie utrudnienie dla naszych uczestników. Ale myślę, że i tak sobie poradzą. Czy kiedyś z jakichś mobów w Minecrafcie wypadały grzyby?
Nie.
Tak, wypadały. To było w jakichś starszych wersjach Minecrafta, w becie albo w alfie. Tam ze świń wypadały wtedy grzyby. W którym roku został wydany Minecraft? Możesz powiedzieć albo rok, w którym został wydany na jeden zero wersja, albo w którym się ukazała po prostu taka pierwsza faza testowa.
Dwa tysiące dziewiąty.
Możesz wyznaczyć kolejnego pytanego.
Wyznaczył numerek dziesiąty.
Który enchant na zbroję przydaje się najczęściej? Ochrona przed pociskami, ochrona przed wybuchami, ochrona przed ogniem, czy po prostu zwykła ochrona?
Y, ochrona zwykła. Sześć.
Czy na latarni morskiej jest emitowany jakiś sygnał?
Tak.
Dokładnie, tutaj nawet na filmie możecie zobaczyć, teraz tutaj zrobię zbliżenie. Są tutaj cząsteczki rozchodzące się od środka latarni.
Numerek jeden.
Czy w Minecrafcie na trybie Bed Wars można zdobyć diamentowy blok?
Nie można. No to pan z numerkiem dziewięć.
Czy, czy w Minecrafcie kiedyś dało się doić kałamarnicę?
Nie.
Dało się, w wersjach testowych Minecrafta dało się doić kałamarnicę.
Pan numer pięć.
Czy w Minecrafcie tekstura żwiru została kiedyś zmieniona, czy od zawsze jest taka sama?
Została zmieniona.
Tak, została zmieniona w wersji jeden czternaście.
Y, to ja poproszę pana z numerkiem y, dziesięć.
Co zostanie dodane w, związ- w nowym update'cie jeden dwadzieścia związanym ze zbrojami?
Nie wiesz, no niestety, yy, szkoda trochę, tracisz życie.
Y, to może pan z numerem dziewięć.
Czy w Minecrafcie da się ukończyć grę?
Tak, teoretycznie zabicie smoka jest uznawane jako zakończenie gry.
Dokładnie. Zabicie smoka jest teoretycznie uznawaniem za zakończenie gry, jednak potem możemy dalej przeżywać przygody w tej niesamowitej grze.
Pan z numerkiem jeden.
Czy kiedyś na moim kanale pojawiła się seria Hardcore, nie licząc serii Przeżyłem ileś dni na świecie Hardcore?
Nie.
No niestety, była tam taka seria. Był taki hardkorek luźny.
No to pan z numerkiem dwa.
Czy w Minecrafcie jeden dwadzieścia zostanie dodany nowy rodzaj drewna? Podkreślam słowo drewno.
Tak. Y, zostanie dodany, y, dodany, a tak dokładnie to bambusowy. Y, ja wybieram pana z numerkiem, mm, niech będzie sześć.
Czy kiedyś w wersjach starszych Minecrafta dało się budować powyżej setnego poziomu? Czy to No tak, da dało się kiedyś.
Tak, dało się.
Nie sprecyzowałem w sumie jak, o kiedy chodziło, ale kiedyś się dało. Jednakże też odpowiedź oczywiście poprawna, ale też jako ciekawostkę dodam, że na przykład w starszych wersjach jeszcze przedpremierowo nie można było na przykład stawiać powyżej siedemdziesiątej kratki bloków.
No to dziesiątka.
Czy Enchant Swift Sneak, czyli ten, który pozwala nam na shifcie się szybciej skradać, możemy znaleźć gdzieś indziej niż ty, w Ancient City?
Nie, no nie. Dwa.
Czy w Minecrafcie mamy jakiegoś bossa, który nie ma paska ze swoim H P?
Y, tak, pana z numerkiem osiem.
Czy jest szansa, żeby w piramidzie znaleźć pięć diamentów?
Jest taka szansa.
Czy kurczaka możemy rozmnożyć każdym rodzajem nasion?
Nie można.
Niestety błędna odpowiedź. Kurczaka możemy rozmnożyć też innymi nasionami, na przykład dyni czy arbuza. Dziękujemy Ci za grę.
Pan numer dziesięć.
Dobrze, panie Ginder, pytanie do pana. Czy w Minecrafcie da się bez niczego w ekwipunku zaamortyzować upadek?
Y, Da się. Y, Dziewięć.
Czy w Endzie od zawsze było End City?
Nie.
Tak, End City nie było od zawsze, zostało dodane dopiero później.
Pan z numerkiem pięć.
Czy w Minecraft Hardcore jesteśmy w stanie przeżyć śmierć?
No nie, bo jak zgi się zginie, ewentualnie totemem, ale to za zależy.
No tak. Czy totem działa w próżni?
To tam działa w próżni, ale i tak później dostanie się obrażenia.
Y, to numer y, sześć.
Czy w Minecrafcie są jakieś moby, które umią skoczyć na ponad dziesięć bloków do przodu lub będą?
Tak.
Tak, dokładnie, będą to wielbłądy.
Numerek dwa.
Gdzie znajduje się siedziba Mojangu? W jakim kraju?
W Norwegii?
E, nie, no byłeś blisko. Też Skandynawia, ale to jest Szwecja.
Numerek y, dziesięć.
Czy w najnowszej wersji Minecrafta jeden dwadzieścia będzie istniało jajko spawnujące Iron Golema?
Będzie istniało.
Tak. Smok w Minecrafcie jest kobietą czy mężczyzną?
Nie mam płci.
E, niestety nie. E, Smok jest płci żeńskiej.
Dwa.
Czy normalnie w Minecrafcie na takim czystym survivalu da się przywołać Herobrine'a?
Chyba tak.
Pięć.
Czy w Ancient City jest coś, co nazywa się ramą portalu w plikach gry?
Tak, jest to ten portal, który jest w centrum Ancient City. Y, numer dziesięć.
Czy netherowym drewnem da się palić w piecu?
Da się.
Nie, niestety, netherowym drewnem nie da się palić w piecu.
Numer sześć.
Czy zombie wieśniak może jeździć na kurczaku?
Tak. Y, numer siedem.
Czy w wersji Minecrafta Bedrock Edition, podkreślam słowo Bedrock Edition, y, zombie może, mały zombie może jeździć na owcy?
Wydaje mi się, że nie.
No niestety, mały zombie w wersji Bedrock może jeździć na owcy. Sam byłem tego świadkiem. Dziękujemy Opat za grę.
Dobra.
Dobrze.
Numerek dwa.
Czy w, y, kiedyś w Minecrafcie mo-, na plakacie można było zobaczyć niebieskiego villagera?
Eee, nie wiem.
No można było zobaczyć. Dziękujemy za grę.
Pa. Miłe i subskrybujcie Wnukola.
Numerek osiem.
Czy w Minecrafcie są plany w jeden dwadzieścia dodać jakiegoś nowego bossa?
E, są plany.
Nie, w jeden dwadzieścia póki co nie ma planów dodania żadnego nowego bossa.
Numerek y, dziewięć.
Czy w Minecrafcie można zenchantować nożyce?
W sensie kowadła można nadać enchant, ale z enchanting table nie.
W jakikolwiek sposób. Poprawna odpowiedź.
Wszystko.
Czy w Minecrafcie istnieją małe delfiny?
Nie istnieją. Y, numerek pięć.
Czy w Minecraft Bedrock istniały kiedyś małe kałamarnice?
Istniały. dziewięć.
Czy w Minecrafcie da się zrobić w Netherze generator bazaltu? Tak jest, można zrobić generator bazaltu.
Osiem.
Czy w Minecrafcie można za, y, napis na tablicy zarówno pokolorować, jak i podświetlić?
Tak, da się. Pan numer sześć.
Czy w Minecrafcie można zrobić portal do nieba?
Nie da się. Chyba że na modach. Y, numerek pięć.
Czy w Minecrafcie glowstone'u da się użyć w alchemii?
Y, da się. Pan numer osiem.
Czy w nowej wersji Minecrafta jeden dwadzieścia do ozdabiania zbrojek będzie można używać kwarcu?
Będzie można. Pan numer dziewięć.
E, Dobrze, Joś, do ciebie podobne pytanie, tylko że tym razem zamiast kwarcu, czy można będzie używać redstone'u? Tak, będzie można, masz rację.
Sześć.
Czy w Minecrafcie istniały kiedyś inne kolory łóżka niż czerwony? Kiedyś w wersji przed dodaniem y, jeden czternaście. Czy istniały inne kolory niż czerwone?
Chyba tak, ale nie wiem, czy na Bedrocku, czy na Javie, czy na obydwu.
Czy w Minecrafcie jest jakaś płytka drewniana, którą lepiej wydobyć kilofem niż siekierą?
Y, jest. Y, to pan numer dziewięć.
Czy w Minecrafcie w jeden dziewiętnaście dwadzieścia zmieni się układ ekwipunku gracza w trybie kreatywnym? Tak, zmieni się układ ekwipunku.
Numerek osiem.
Ile osób będzie mogło maksymalnie jeździć na wielbłądzie?
Dwie. Pan numer dziewięć.
Czy moby, takie jak zombie, będą mogły dosięgnąć nas na wielbłądzie?
Nie. Numerek pięć.
Czy da się skraftować yy, zbroję dla konia?
Nie da się, trzeba ją znaleźć.
Numer sześć.
Czy netherrack i cobblestone mają podobne tekstury?
Tak. Y, numerek osiem.
Czy w Minecrafcie witherowe szkielety po przejściu do Overworlda zachowują się jakoś inaczej?
Nie, tak samo. Pan numer pięć.
Ile maksymalnie można mieć shulkerów w shulker boxie?
Nie da się mieć szelker, sze, szelkerów. To numer dziewięć.
Warden jest głuchy czy ślepy?
Ślepy. Numerek sześć.
Czy tarczą zablokujesz Sonic Booma Wardena?
Tak.
Nie, Sonic Booma nie da się zablokować tarczą.
Osiem.
Czy kiedyś w Minecrafcie istniały koła zębate?
Nie istniały.
Niestety istniały. Kiedyś Notch je wprowadził. Po postawieniu nie dało się ich zniszczyć.
Pięć.
Yy, Sado, czy kiedyś były jakieś w starszych wersjach Minecrafta przed jeden zero inne piramidy niż pustynne?
Yy, nie było.
Były, były wielkie piramidy ceglane. Tak oto, po tej zaciętej walce na polu bitwy zostało już tylko trzech zawodników. Warn, Mystic i Ojc. Który z nich wygra nasz program? Dowiecie się tego, oglądając odcinek do końca. No i zawsze przed finałem są jakieś reklamy, wstawka czy coś. No ja niestety żadnej współpracy nie mam, więc zareklamuję swojego Discorda, na którego bardzo serdecznie was widzowie zapraszam. Link macie w opisie. Możecie tam sobie ze mną pogadać, popisać, pograć w różne gierki i też niedługo planuję kolejne nagrywki z widzami i osoby na nagrywki będą brane tylko i wyłącznie z Discorda. Także jeśli byście chcieli wystąpić na nagrywkach, to gorąco was zachęcam na wbicie na mojego Discorda oraz na Instagrama. Też link będzie tam na dole w opisie, a my lećmy do finału. No i nastał ten moment. Wielki finał. Otóż pula pytań w tym etapie jest nieco inna niż w klasycznym programie jeden z dziesięciu, ponieważ tam jest to czterdzieści, a u nas są to dwadzieścia trzy pytania. Żeby wygrać, zawodnik musi wykazać się sprytem i inteligencją, tak żeby udzielić jak najwięcej odpowiedzi na jak najwięcej pytań i żeby były one poprawne. Czy w Minecrafcie można kiedyś było skraftować kolczugową zbroję?
Dało się.
A dobrze, a wiesz z czego?
Z płomieni.
Dobrze, to jest poprawna odpowiedź. Czy w Minecrafcie przez to, że miałeś jakiś czas kontrolę i na Bedrocku, i na Javie, mogłeś otrzymać jakąś pelerynkę?
Tak.
Dobrze, to jest poprawna odpowiedź. Czy w Minecrafcie istnieje coś takiego jak biały lis?
Tak.
Czy istnieje w Minecrafcie taki seed, na którym nad mężczyzn znajduje się Pillager Outpost?
Znajduje się.
Tak, jest taki seed. Jest jakaś płyta, którą możemy zdobyć dzięki wyprawie do Ancient City.
Tak.
Dobrze, jest to płyta muzyczna, którą robi się z kilku odłamków i dzięki temu możemy ją zdobyć. Ile lat ma Minecraft, licząc od wydania wersji jeden zero?
Nie wiem.
Yy, poprawną odpowiedzią jest tutaj Minecraft jeden zero został wydany w roku dwa tysiące jedenastym, czyli Minecraft yy, od, licząc od tego czasu ma dwanaście lat, a licząc od początku ma ich czternaście. Czy w Minecrafcie kiedyś szkielety nie miały łuku?
Nie miały.
Czy w Minecrafcie pająki kiedyś były brązowe, czy jednak od zawsze były te klasyczne czarne pajączki?
Brązowo.
Czy da się połączyć elytrę z klatą?
Nie da się.
Czy kiedyś w Minecrafcie istniał domek startowy?
Istniał. Pan na środku.
Czy w Minecrafcie da się zbudować działający kalkulator?
Tak, zostańmy przy tym, jak było.
jeden zero z villagerami można było się tradować, czy jednak byli oni dodani, ale nic się nie dało z nimi robić?
Nie dało się nic z nimi robić. Warna.
Czy w Minecrafcie da się zrobić przejście w skale, którego nie będzie widać?
Tak.
Tak, da się, za pomocą różnego rodzaju mechanizmów.
Pan numer sześć.
Czy w Minecrafcie istniało, bądź nadal istnieje coś takiego, co nazywa się kołczan na strzały?
Kiedyś istniało. Pan pośrodku.
Czy w Minecrafcie, kiedy jest ekran tytułowy Mojang Studios, jest on czerwony, czy da się zmienić jego kolor na jakiś inny?
Tak, w ustawieniach da się zmienić go na szary lub czarno-biały.
Jeśli...
Pan osiem.
Czy Witherowa gwiazda jest odporna na wybuchy?
Jest odporny na wybuch.
Tak.
Pan z numerem dziewięć.
Czy Azalia ma swoje drewno?
Nie, niestety nie ma. Pan Mystic.
Czy istnieje jakiś mob podobny do Silverfisha w rozmiarach?
Tak.
Jest to Endermite, którego możemy zespawnować przy użyciu perły kresu. W którym roku Microsoft kupił Minecrafta?
Warn.
W dwa tysiące jedenastym.
Dobrze, poprawna odpowiedź. Szczerze nie spodziewałem się tego. I teraz nastąpił zwrot akcji. Mianowicie Warn zrobił coś, czego nikt z nas się nie spodziewał.
E, na siebie.
Oczywiście mógł skierować pytanie na siebie. Nie zabraniał tego regulamin, ale byliśmy po prostu wtedy tak zdezorientowani wszyscy, bo dosłownie każdy z nas zapomniał, że taka opcja istnieje, a Warn pamiętał i postarał się to wykorzystać, co w przyszłości przełożyło się na dalszy wynik rundy. Za jaką kwotę Microsoft kupił Minecrafta?
dwa miliardy dolarów. On i będzie Mystic.
Jak nazywał się Minecraft jeden osiemnaście? Nazwa update'u.
Caves and Cliffs. Pan pośrodku.
Czy z andezytu można robić schodki?
Tak.
Jaka jest komenda na ustawienie spawna świata w dowolnym miejscu?
Set World Spawn.
Finalnie punktacja prezentowała się w następujący sposób.
Warn z ilością osiemdziesięciu jeden punktów, Jojc siedemdziesiąt jeden, a Mystic siedemdziesiąt dwa, z czego wynika, że wygrał Warn. Mystic mógłby wygrać, gdyby udzielił odpowiedzi poprawnej na jedno z pytań. Niestety udzielił błędnej i nie udało mu się wygrać. Walka była naprawdę zacięta, a ja gratuluję zwycięzcy. Dziękuję także za udział wszystkim pozostałym uczestnikom. Naprawdę pokazaliście tutaj, że wiecie co nieco o Minecrafcie. I w tym miejscu zakończymy nasz teleturniej. Jednak widzowie, jeśli byście chcieli kolejny odcinek jeden z dziesięciu lub jakiegoś innego teleturnieju, to dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy to ma być jeden z dziesięciu, czy jakiś inny teleturniej, a ja postaram się taki filmik dla was przygotować. I mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych filmikach. Do usłyszenia. Narka!